Witam w kolejnym odcinku Anegdot z Kacprem i zapraszam Was na nigeryjską wersję Milionerów, czyli Who Wants to be a Millionaire? Who Wants to be a Millionaire Nigeria miało miejsce w 2004 roku. Logo było takie, a nie inaczej były pytajniki i znaki nigeryjskiej waluty, która nazywa się Naira. Milionerów Nigerii prowadził jeden prezenter, czyli Frank Edoho. Co ciekawe, Who Wants to be a Millionaire w Nigerii spadło z anteny z powodu afery z brakiem sponsora. No cóż, Who Wants to be a Millionaire nie mogło wrócić na nigeryjskie ekrany. Tak wyglądało studio. No, ogólnie było małe, ciasne, klaustrofobiczne, ale to norma w afrykańskiej wersji Milionerów. Takie małe, ciasne, klaustrofobiczne studio. Studio mamy drabinkę i tutaj mamy fenomen. Pierwsze pytanie było warte 5000 naira, potem 7,5, 10, 15, 20 tysięcy gwarantowane, 30, 45, 70, 120, ćwierć miliona, pół miliona, milion, 2, 5 i 10 milionów naira, która padła w nigeryjskiej wersji tylko raz. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o nigeryjską wersję Who Wants to be a Millionaire, czyli milionerów. Oglądajcie, subskrybujcie, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!